Prezentujemy serię filmów o odnawianiu kuchni. Płytki, meble kuchenne, ściany i drzwi odnowiliśmy w kilka dni materiałem za około 500 zł. Odnawianie drzwi i parapetów. Pozostało nam jeszcze kilka drobnych rzeczy, które również możemy odnowić farbą RD-Aquatop PU. Są to drzwi, parapety oraz blaty. Jeżeli chodzi o drzwi, to w naszej kuchni pomalowaliśmy je za pomocą naszej satynowej farby. Jednak w związku z tym, że na naszym kanale YouTube mamy już film na ten temat, odsyłamy Cię do opisu, gdzie znajdziesz link do filmu o odnawianiu drzwi. Jak widać, parapetów nie odnawialiśmy, gdyż właścicielowi kuchni najzwyczajniej w świecie się one podobały. Na temat odnawiania parapetów za pomocą rd-aquatop PU także znajdziesz gotowe dwa filmy. Linki w opisie. Pozostałe blaty. W tej kuchni ich nie odnawialiśmy, jednak już wkrótce powstanie film, w którym dokładnie opowiemy, jak to zrobić. Dwie warstwy rd-aquatop PU, wykończone jedną warstwą bardzo odpornego chemicznie lakieru Hydrograf HP, to system przeznaczony na blaty w kuchni. Jak wiemy, blaty są narażone na zastoiny różnych płynów, dlatego zalecamy je wykończyć dwuskładnikowym lakierem. To tak w skrócie. Szczegółowy film już niebawem. Do zobaczenia.